Dzień dobry Państwu, jak co piątek witam w programie Onet Opinie. Dzisiaj moim gościem jest pan Włodzimierz Cimoszewicz, były premier, były minister spraw zagranicznych, no ale w tej chwili w nowej roli kandydat Koalicji Europejskiej z Warszawy na europosła. Dzień dobry panie premierze, witam serdecznie.
Dzień dobry, kłaniam się.
Spotykamy się w bardzo trudnym tygodniu dla Europy. I, I zapytam pana od razu w ten sposób, czy pan też ma wrażenie, że to, co się dzieje wokół Brexitu, nie miało miejsca w Europie? Czy pana doświadczenie dyplomatyczne podpowiada panu podobną sytuację z przeszłości, kiedy było tak dużo zamieszania i tak dużo niepewności i kiedy politycy, politycy naprawdę nie wiedzieli, co się stanie za tydzień?
Wie pan, trochę bym skorygował tę ocenę. To znaczy tak, po pierwsze, coś takiego wydarza się, <clears throat> przepraszam, rzeczywiście po raz pierwszy, ale po referendum brytyjskim sprzed blisko trzech lat byłem przekonany, że sprawę Brexitu należy dopisać do długiej listy kryzysowych problemów, wobec których staje Unia Europejska. Dzisiaj powiedzi, zaryzykowałbym takie twierdzenie. To jest oczywiście sytuacja krańcowo trudna, ryzykowna dla Wielkiej Brytanii.
Mhm.
Natomiast to, co wydawało się być prawie że nokautującym ciosem dla politycznej, politycznego wymiaru Unii Europejskiej, takim ciosem się nie okazało. Mam wrażenie, że chociaż oczywiście są różne nieco postawy, no wczorajsze dramatyczne dyskusje na posiedzeniu Rady Europejskiej pokazywały, chociażby na podstawie przecieków, że różne państwa były bardziej elastyczne, bardziej sztywne i tak dalej, ale generalnie się jednak umiano porozumieć. Okazuje się, że Brexit raczej jednoczy pozostałą dwudziestkę siódemkę i, i może się stać, ja bym bardzo tego sobie życzył, swoistym takim impulsem do tego, żeby się na poważnie zająć przyszłością Unii Europejskiej, żeby się zastanowić wreszcie, co jest konieczne, żeby było, nie było ani kolejnych Brexitów, ani też, żeby nadmiernie nie rozros-, rozrosły się tego typu postawy polityczne i zjawiska związane z radykalizmem, nacjonalizmem, populizmem i tak dalej, które w Wielkiej Brytanii doprowadziły do takiego efektu.
Mhm.
Więc e, jest wielkie zamieszanie, nie wiemy do końca, co z tego wyjdzie, scenariusze są możliwe różne, ale powiedziałbym, że dla Unii Europejskiej e, jest, jest spora szansa, jest spora nadzieja.
A czy pan nie ma takiego wrażenia, że ta kampania brexitowa w Wielkiej Brytanii i też to, co w tej chwili w brytyjskiej polityce się dzieje, co dla mnie jest no, totalnym zaskoczeniem. Ja zawsze Brytyjczyków uważałem jednak za ludzi, którzy wiedzą, jak demokrację prowadzić. Czy to nie pokazuje, że w dzisiejszych czasach bardzo łatwo jest manipulować opinią publiczną? Dużo łatwiej manipulować niż kiedy indziej.
Ależ oczywiście.
I że w związku z tym nie mamy żadnej pewności, że jakakolwiek debata, która w Unii Europejskiej będzie się toczyć, być może z pana udziałem, jeżeli się dostanie pan do Parlamentu Europejskiego, że nie mamy żadnej pewności, czy ta jakakolwiek dyskusja będzie oparta na faktach, a nie na fake newsach i na stereotypach.
Wie pan, Te nieakceptowalne, patologiczne formy wpływania na kształtowanie opinii publicznej są znane. Wtedy, kiedy one wyrażają się w komentarzach wszystkich tych botów, trolli i tak dalej, to ludzie mający świadomość tego typu techniki mogą to odseparować od informacji podstawowej.
Mhm.
Bardziej niebezpieczne jest to, że niektóre siły polityczne w Europie, które oczywiście biorą udział i będą brały udział w dyskusji o przyszłości Unii Europejskiej, są uzależnione od źródeł zewnętrznych, na przykład źródeł finansowania.
Mhm.
I tutaj wtedy słuchaczowi trudniej jest rozpoznać motywy, jakimi kieruje się pan Salvini chociażby.
Mhm.
Nie wiem, czy zwrócił pan uwagę na taką informację podawaną niedawno przez włoskie media, że Salvini, który w ubiegłym roku był z paroma swoimi kolegami w Moskwie, gdzieś zniknął na kilkanaście godzin i wyjaśniano, co on wtedy robił.
Tak, tak, tak.
Okazuje się, że rozmawiał z wicepremierem Rosji o dużym kontrakcie między Rosnieftem, głównym eksporterem ropy, a włoskim, włoską firmą państwową Eni, koncernem Eni, na temat dużego kontraktu, w którym byłby spory dyskont na cenie, a te pieniądze byłyby z kolei odzyskane przez Salviniego już w ramach rządu włoskiego na prowadzenie działalności politycznej.
Tak. Mhm.
Więc jeżeli tego typu rzeczy się zdarzają, to to jest szczególnie niebezpieczne. Ale jednak rośnie świadomość tego wszystkiego, co gdzieś się za kulisami działo, dzieje i może dziać. I w tym jest pewna nadzieja.
Dziękuję za pana optymizm, bo ja go nie podzielam, tego optymizmu.
Mhm.
Wiem, że nie jest pan zwolennikiem teorii spiskowych, ja też nie, ale czy nie ma pan wrażenia, że jednak to Rosjanie są w wielkiej ofensywie w Europie i że Rosjanom udaje się ten wielki projekt europejski rozbijać bardzo skutecznie i że są ten, ten, że tych ludzi, którzy ten projekt europejski nie wierzą z różnych powodów, czy ideologicznych, czy finansowych, czy jakichkolwiek innych, że to oni wygrywają i że nowy parlament europejski będzie dużo mniej proeuropejski niż poprzedni parlament.
Tak, tak, oczywiście. Mhm. Wie pan, nie mam wątpliwości, że Rosjanie od dłuższego czasu są w ofensywie i wykorzystują internet po prostu do, do i szpiegowania, i oddziaływania, wpływania na opinię publiczną. Pewnie nie tylko oni, pewnie i Chińczycy, i, i Północni Koreańczycy i tak dalej, ale oni są zwłaszcza aktywni i aktywni w państwach demokratycznych. Rzeczywiście chodzi im o, o rozbijanie Unii Europejskiej, chodzi im o rozbijanie Sojuszu Transatlantyckiego, o wpływanie na wyniki wyborów w różnych krajach, w tym także w Stanach Zjednoczonych. Natomiast czy są skuteczni? Owszem, wydaje mi się, że w pewnym stopniu byli skuteczni chyba w kampanii przed referendum brytyjskim.
Mhm.
Ja jestem wewnętrznie przekonany, że słynna już w ostatnich latach, ja śledziłem ją od samego początku, firma Cambridge Analytica, która podpisała kontrakt ze sztabem Trumpa, miała wpływ na wyniki w trzech stanach tak zwanego pasa rdzy, gdzie Trump wygrał w, w, czasami w granicach jednego punktu procentowego w tradycyjnie demokratycznych stanach.
Więc bywają skuteczni, ale gdy chodzi o rozbijanie Unii Europejskiej, to chociaż robią co mogą na Węgrzech, we Włoszech, w niektórych innych krajach, wielkiego skutku nie osiągają. No, wie pan, na, na, na przykład sankcje. Ja rozmawiałem z byłym ministrem spraw zagranicznych Włoch, Franco Frattinim, z którym pracowaliśmy razem, kiedy ja byłem ministrem, już ze trzy lata temu. I on mnie zapewniał, że w ciągu pół roku Włochy postawią weto dla przedłużania sankcji. Sankcje są po dzień dzisiejszy i są jednak pod, podtrzymywane przez wszystkich. Są politycy, są siły polityczne, którzy chcą robić interesy swoje własne we współpracy z Rosją.
Mhm.
Załamują pewną postawę polityczną wobec na przykład aneksji Krymu, ale jednocześnie nie, nie mają wystarczająco wiele odwagi i śmiałości, żeby zablokować całkowicie wspólne działania.
Czyli pan uważa, że na przykład włoskiemu rządowi się nie uda, no włoski rząd otwarcie mówi, że jest przeciwny sankcjom, przedłużeniu sankcji przeciwko Rosji.
Mhm.
Uważa pan, że im się nie uda przekonać większości w Unii Europejskiej do tego?
Przypuszczam, że to może być rodzaj takiej wyjściowej postawy do negocjacji w innych sprawach. Włochy są jednym z tych krajów, które obiektywnie mają ogromne kłopoty z migracją z południa.
Mhm.
I wie pan, na przykład w Polsce trzeba byłoby, żeby politycy się zastanowili, w jakiej sytuacji możemy się znaleźć, jeśli Włosi będą twardo, wiarygodnie zapowiadali zawetowanie przedłużenia sankcji, a, a Polska, której interesy bezpieczeństwa są związane z tym, żeby Unia Europejska zachowała jednolitość wobec agresywnej polityki rosyjskiej, będzie podtrzymywała dotychczas swoje stanowisko ani jednego emigranta w ramach relokacji, na przykład z Włoch.
Mhm. Czy mówi pan po prostu o handlu prostym? To, co jest dla was ważne, to, co jest dla nas ważne.
Tak, ja, ja przypuszczam, że to może być tego typu postawa.
I, a jak, a jak kiedy pan patrzy na, na przykład na zachowanie Węgier, to widzi pan w zachowaniu Orbana, na przykład w jego ostatniej awanturze z Partią Ludową w Parlamencie Europejskim. No być może się pan zderzy tam z, z właśnie z Fideszem i z przyszłością Fideszu w Partii Ludowej w Parlamencie Europejskim. Czy widzi pan w jego zachowaniu też taki handel? Bo my w Polsce słyszymy o tym, że on jest taki twardy, ale potem się okazuje w Bruk- Brukseli, że to nie jest do końca tak, że Orban jest taki twardy w tych swoich wartościach.
Proszę pana, więc z jednej strony jest taka opinia i oczywiście można wskazać fakty potwierdzające ją, że Orban w, w końcówce jakiegoś trudnego procesu, jakiejś kolejnej awanturki, negocjacji uelastycznia się, prawda?
Mhm.
I no, chociażby już taka bardzo polsko-węgierska sprawa, reelekcja Tuska, dwadzieścia siedem jeden.
Mhm. Mhm.
Więc, a, a przecież co innego Orban wcześniej mówił. Więc to prawda, ale z drugiej strony on jednak Poszedł znacznie dalej w zmienianiu Węgier systemu politycznego, systemu prawnego, instytucji, sądownictwa, biznesu, w patologizowaniu tych wszystkich obszarów niż na przykład Polska.
Mhm.
I um, nawet w, mieliśmy okazję wcześniej parę słów zamienić, wspomniałem panu o takim raporcie Brookings Institution, w znakomitym amerykańskim think tanku, który bardzo krytycznie ocenia sytuację w Polsce, na Węgrzech i w Turcji. I tam jest takie stwierdzenie, że z tych trzech krajów Polska mimo wszystko wykazuje największą wrażliwość, gdy chodzi o reakcję opinii zewnętrznej, opinii zagranicznej.
Że na, jak pan to ładnie ujął w języku dyplomatycznym, najbardziej elastycznie polski rząd reaguje.
Tak. Tak, czyli że jeżeli z zewnątrz postawa naszych partnerów, sojuszników, postawa krytyczna wobec tego, co się w Polsce dzieje, będzie jednoznaczna i jednolita, to istnieje największe prawdopodobieństwo, że polskie władze ustąpią.
Mhm. No dobrze, a jeśli, jeśli pan zostanie europosłem i będzie kolejne głosowanie w Parlamencie Europejskim na temat stanu praworządności w Polsce, to pan zagłosuje?
Oczywiście będę głosował za tym, co będzie krytyką tego stanu, dlatego że e, po pierwsze trzeba się trzymać prawdy i trzymać faktów. E, I żadne krętactwa polityczne nie powinny prowadzić do takiej konkluzji, że trzeba popierać kłamstwo. Po drugie, to jest całkowicie jakaś zdemoralizowana, immoralna, niemoralna postawa, kiedy się mówi, że otwarta dyskusja w instytucjach europejskich jest zdradą ojczyzny.
Mhm.
Czyli jeśli otwarcie mówisz z przyjaciółmi, sojusznikami, do których z własnej woli przystąpiłeś, przyłączyłeś się, o ciężkiej chorobie we własnym domu, to znaczy, że źle postępujesz. Nie. To jest oczywiście dulszczyzna do kwadratu.
Mhm.
O ogromnych skutkach społecznych, państwowych, politycznych. Całkowicie odrzucam to rozumowanie. Wie pan, może się pojawić bardzo taki praktyczny problem, mianowicie czy wyrazić zgodę, czy nie wyrazić zgody na tę propozycję komisji, czy sugestię komisji, żeby wiązać przepływy finansowe z, ze stanem, z oceną stanu praworządności.
Mhm.
Ja osobiście uważam, że prawa zawsze powinny pozostawać w związku z obowiązkami, obowiązki z prawami. I że tutaj relacja ta powinna być uregulowana. Natomiast oczywiście jest bardzo obszerne pole do dyskusji, na przykład jak mierzyć naruszenia praworządności, kiedy uznać, że przekroczono granicę, za którą nie ma tolerancji i tak dalej.
A jest taki pomysł, teraz pojawił się w Unii Europejskiej, żeby powołać niezależne ciało poza strukturami Komisji Europejskiej i Rady Europejskiej, które badałoby praworządność w krajach europejskich.
Mhm. Mhm.
No widzimy, że to jest problem, który będzie się niestety pogłębiał chyba w Unii Europejskiej.
Mhm.
I w związku z tym taka niezależna komisja, która trudno powiedzieć, z kogo miałaby się składać, no ale rozumiem, że nie z urzędników, tylko z osób, nie wiem, na przykład właśnie byłych premierów czy byłych sędziów sądów najwyższych w różnych krajach. Czy pan uważa, że to jest dobry pomysł?
W dyskusji ja bym osobiście wolał, żeby robił to Europejski Trybunał Sprawiedliwości, któremu można byłoby rozszerzyć kompetencje, a więc nie tylko rozpatrywanie konkretnych spraw związanych ze skargą czyjąś komisji czy pytaniem Sądu Krajowego, można byłoby wyposażyć w kompetencje do takiej oceny.
Mhm.
Mielibyśmy gwarancję, że robią to prawnicy, bo mają oceniać stan praworządności, że robią to wybitni prawnicy, że robią, robi to sąd.
Mhm.
I wbrew wszelkim wynikającym z poirytowania i rozczarowania zarzutom wobec Trybunału Sprawiedliwości, że on uczestniczy w jakiejś grze, on oczywiście nigdy nie uczestniczył i nie uczestniczy w żadnej grze. Nikt nie byłby w stanie skłonić dwudziestu paru niezależnych sędziów do udziału w jakiejś awanturce politycznej. Więc to byłoby chyba gremium najbardziej właściwe.
Wspomniał pan o tym raporcie Brookings Institution. Powiedział pan mi jeszcze przed wejściem do programu o jednej ciekawej rzeczy z tego raportu, o tym sformułowaniu, które eksperci Brookings używają wobec opisu demokracji w tych trzech krajach, czyli za, nie, nie chcę mówić o nieliberalnej demokracji, tylko o symulowanej demokracji.
Mhm. Tak.
Czy pan uważa, że to jest rzeczywiście stan, jaki mamy w tej chwili w, w niektórych krajach Unii Europejskiej na przykład?
Pan, po pierwsze, ja uważam, że posługiwanie się określeniem nieliberalna i liberalna demokracja jest błędem, poważnym błędem, bo sugeruje, że mamy do czynienia z demokracją. Nie, nie mamy do czynienia z demokracją. To prawda oczywiście, że demokracja miała rozmaite swoje oblicza w toku ewolucji tego systemu, ale dzisiaj coś, co nie jest liberalne, co nie szanuje praw mniejszości, nie jest żadną demokracją, nawet jeżeli są wybory, jeżeli są, jest parlament i tak dalej.
Mhm.
Więc samo określenie symulowana demokracja uderzyło mnie swoją oryginalnością, bo ono chyba trafnie opisuje stan rzeczy w tych krajach, w których są zachowane pozory. Są właśnie wybory, są parlamenty i tak dalej, ale wiadomo, też to wynikało z naszej rozmowy, że z góry można przewidzieć, kto wygra wybory, więc jaka to demokracja?
Mhm. Mhm.
Czy w Polsce?
Aczkolwiek nie mówiliśmy o Polsce, tylko mówiliśmy o, akurat o innym kraju Unii Europejskiej.
Tak, nie mówiliśmy o Polsce. I, ale teraz właśnie odpowiadając na pytanie, czy ten stan mamy w, w Polsce, my się zbliżamy do tego stanu.
Mhm.
Pozostały jeszcze jakby dwa etapy, których PiS nie zdołał pokonać. To są pozostałości niezależnych mediów i pozostałości niezależnego sądownictwa czy sądów.
Mhm.
Tych dwóch obszarów nie udało się w pełni zdobyć, podbić. I, i w związku z tym rzeczywiście ciągle jeszcze na szczęście żyjemy w, w kraju, w którym nie można z góry przewidzieć, kto wygra wybory.
No dobrze, ale jeżeli my już mamy taki kraj jak Węgry, który nawet według Freedom House po raz pierwszy w historii jako jeden z krajów Unii Europejskiej został zaliczony do krajów nie w pełni wolnych.
Tak.
Sama myśl o tym jest przerażająca dosyć, jak się o tym pomyśli. Jak daleko Unia Europejska pana zdaniem się powinna posunąć w nakłanianiu, nie wiem, czy zmuszaniu członków jednak do pilnowania tego, żeby system był demokratyczny. Gdzie jest ten koniec? Unia Europejska, jak przyjdzie do dyskusji o wyrzuceniu Węgier z Unii Europejskiej, jaka będzie, jakie będzie pana stanowisko?
Tak. No po pierwsze, na razie w tej chwili to nie jest możliwe, gdy chodzi nawet o traktaty.
No jest jeszcze wszystko przed nami.
Te, czyli Unia do tego nie jest przygotowana. No nie jest nawet jeszcze traktatowo przygotowana do tego, żeby móc na przykład właśnie zawieszać przepływy finansowe, pieniądze dla kraju naruszającego zasady i wartości, czy prawo po prostu unijne.
Tak. Tak.
To jest pytanie oczywiście zupełnie fundamentalne w tych czasach. Nie ma na razie na nie dobrej odpowiedzi. Ja nie potrafię udzielić odpowiedzi, gdzie jest ta granica. Natomiast niezwykle ważna jest postawa i zachowania tych sił, które są przejęte, poruszone tym, co się w Europie dzieje. I ja mam wrażenie, że najbliższa kadencja Parlamentu Europejskiego, te najbliższe pięć lat, to jest czas, w którym musi się odbyć fundamentalna dyskusja o przyszłości Unii Europejskiej, o ewentualnych zmianach, nie, nie tylko usprawnianiu, ale także zmianie pewnych reguł działania i, od, i znalezieniu odpowiedzi na scenariusze, które stają się dzisiaj prawdopodobne, a jeszcze dziesięć lat by, temu były niewyobrażalne.
Mhm.
Na szczęście wszystko wskazuje na to, że te tradycyjne siły proeuropejskie, chadecy, socjaliści, liberałowie i zieloni, będą miały większość prawdopodobnie przekraczającą sześćdziesiąt procent w nowym Parlamencie Europejskim, czyli zachowają zdolność do przewodzenia na przykład takiej debacie.
Mhm.
Byłoby niezwykle ważne, żeby liderzy kierownictwa tych frakcji politycznych, a także liderzy partii, które wchodzą w skład tych międzynarodówek europejskich, zrozumieli swoją odpowiedzialność, swój obowiązek, dlatego że jeżeli będą kunktatorami, jeżeli będą kręcili, to wtedy nic z tego nie wyjdzie.
Mhm.
Pan Weber, który kandyduje na stanowisko szefa Komisji Europejskiej, pojechał do Budapesztu rozmawiać z Orbanem, żeby go koniecznie skłonić do tego, żeby zrobił jakiś geścik, prawda, żeby nie musieli go w E P P zawieszać czy z E P P wyrzucać.
Zdjęli plakaty z Junckerem, co uspokoiło pana Junckera, zdaje się.
No tak, i to było wszystko. I, i, i wycofał sobie stwierdzenie, prawda, że E P P to jest gromada pożytecznych idiotów lewicy.
Tak.
Natomiast niewiele się poza tym zmieniło. Więc to jest czas, w którym przede wszystkim formacje polityczne muszą zacząć zachowywać się poważnie wobec tych wszystkich naruszeń, rozumiejąc, że jeśli dzisiaj nie postawi się zapory, to w kolejnych wyborach proporcje w parlamencie politycznym mogą być odmienne i Unia Europejska raptem może zostać podminowana.
Panie premierze, dziękuję bardzo za wizytę na studiu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję państwu. Widzimy się za tydzień o dziewiątej trzydzieści. Do zobaczenia.